Jak uwolnić woreczek żółciowy oraz wątrobę od frustracji oraz złości? Pierwsze co, to jest akceptacja, że to zaakceptowałem, że to czuję. Wątroby nigdy nie będziesz czuł, tylko czujesz ból woreczka żółciowego. Emocja związana z wątrobą, złość, jak i frustracja blokuje cały przepływ oczyszczania, bo wątroba oczyszcza i rozdziela krwią. Woreczek żółciowy wytwarza żółć do regeneracji, do trawienia, nie? Żółć. Pierwsze, uśmiecham się wewnętrznie do mojej wątroby. Kładę moje dwie dłonie. Najważniejsze jest prawa, która jest odpowiedzialna za ogień. I jeżeli chodzi o oczyszczenie, kręcę w lewo, w lewo. Sz, z dźwiękiem leczniczym szy. Potem w prawo. Mogę uściskać, popatrz, impulsywnie uściskam. Ćwiczenie, które oczyści moją wątrobę. Wizualizuj sobie zielony kolor związany drzewem, bo to jest żywioł drzewa. Obtulam moje palce wskazujące. Cofam się do tyłu i robię przekręt. W prawo, przekręt w lewo, do tyłu, opadam. I są trzy techniki tego, popatrz. Jedną z technik, pierwszą, powoli do góry, lub tak jak rośnie drzewo, popatrz. Szum drzewa lub impulsywny wyskok.